Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Sensei, a tutaj y, pokażę wam dzisiaj Pandorę M T dwa, to jest prywatny serwer Metina. I tak, to będzie trochę prezentacja serwera plus prezentacja postaci, bo jak widzicie mam sto osiemdziesiąty drugi level, co na tym serwerze nie jest, nie jest łatwe. A tu cały czas ktoś pisze do mnie. A więc tak, jesteśmy w Shinso M T dwa. Sorry, że tak mówię, ale spałem źle i nie mogę obracać głowy w drugą stronę. Strasznie boli. Dobra. To jak widzicie, jesteśmy w Shinso M T dwa. Nic, nic wam o questach nie będę mówił, bo tu jest szybki expem do se-, setnego levelu. Później od sto czterdziestego siódmego czy ósmego trzeba się trochę pomęczyć yy, i wbijać yy, w Atlantydzie do sto pięćdziesiątego. Później jest mapka. Tu wam pokażę pierścień teleportacji, jaki jest. Mamy tu wszystkie miasta. Shinso, Chunyo i Ninjo. I tak samo M T dwa jak i M jeden. Mamy tak, do ekspienia Linę Orków, Pustynia, Góra Soch, Loch Pająków, Czerwony Las, Las Duchów, Ognista Ziemia. No i tutaj tak Kraina Gigantów, tutaj mamy Atlantydę V dwa, V jeden. Tutaj nawet dodali niedawno Komnata Pająka i, i Piekielne Katakumby. Ja tu ekspię jak coś, ale już teraz w Atlantydzie V dwa, bo tylko tam exp leci od sto osiemdziesiątego drugiego. Mm, a więc tak, prezentacja. Yy, wbiłem sto osiemdziesiąty drugi level, jak widzicie. No E Q nie jest perfekt wojenne, ale jest, do, jest prawie perfekt wojenne. O, tak się wyrażę. O, tam się ktoś nawala. Jeszcze ta, jeszcze ta gildia Play for Fun jeszcze jest. Trochę nie grałem, no i wiecie. Ale tak, jeżeli chodzi o serwer, to jest bardzo, bardzo fajny. Nie będę ukrywał, że troszkę osób tu gra. Mm. E, co wam by tu jeszcze? O, może wam miecz pokażę. Miecz zniszczenia tutaj jest od sto osiemdziesiątego, jeszcze jest na dwieście szesnasty level miecz, więc jeszcze to nie jest koniec. No i tak, gdzie wam, gdzie wam, o, tutaj was jeszcze przeteleportuję.
Tutaj jak się komuś nudzi, pokażę wam dwie krainy, gdzie się komuś nudzi, ma dość wysoki level i dobre E Q od P V P, to pokażę wam, gdzie można sobie chodzić, żeby się nawalać. Nie wiem, czy teraz ktoś będzie o tej godzinie. No jest, tu się nawalają, ale tutaj zazwyczaj gdzieś po południu jest tak dużo osób, że nie ma gdzie, nie ma gdzie uciec, tylko nawalacie się byle gdzie. No i tutaj jeszcze Dolina Orków. Tutaj też się nawalają. To jest wejście do świątyni. O, już się nawalają, widać. Zaraz mnie zaatakują. Dobra, ja wam pokażę szybko dednięcie fiutka. Jeżeli nie padnę. Padnę. A nie. O, jestem hardcorem. Boom, boom hack. Boom, headshot. Yeah. Nie Ktoś się pyta mnie, czy pro to jest. Powiem mu tak. Nie jest złe. Po co komuś wartość ataku? Może to być jako klasa według mnie. Dobra. Gdzie skończymy? Może tutaj. Króciutki filmik, ale dość treściwy, myślę. Czasami ścina mi właśnie, nie wiem czemu. Szaleję. Dobra. O kurde. Dobra. A więc tak, jeżeli się filmik podobał, to subskrybujcie, komentujcie, no i łapkujcie. A ja was żegnam i mam nadzieję, że dokonacie dobrego wyboru i wybierzecie ten serwer. A więc trzymajcie się, cześć.